Co sprawia, że jeden fałszywy dokument mógł dać komuś władzę nad połową Europy na następne 1000 lat? Dlaczego najwybitniejsze umysły średniowiecza, królowie i cesarze, uczeni i wojownicy przez wieki wierzyli w autentyczność tekstu, który dziś każdy student historii rozpoznałby jako oczywistą mistyfikację? I wreszcie, jak to możliwe, że dokument napisany prawdopodobnie w VIII wieku przekonywał ludzi, iż powstał 400 lat wcześniej, a przez 500 lat nikt nie zadał sobie trudu, by sprawdzić jego prawdziwość? Rok 333. Rzym. Cesarz Konstantyn Wielki, pierwszy chrześcijański władca Imperium Rzymskiego, kona w swojej willi w Nikomedii. Według oficjalnej tradycji w ostatnich dniach życia przyjmuje chrzest z rąk biskupa Euzebiusza z Nikomedii i oddaje duszę Bogu, pozostawiając po sobie zjednoczone imperium oraz nową religię jako oficjalny kult państwowy. Lecz według pewnego dokumentu, który pojawi się 400 lat później, tuż przed śmiercią, cesarz czyni coś jeszcze bardziej spektakularnego. Rzekomo przekazuje papieżowi Sylwestrowi nie tylko duchowe zwierzchnictwo nad chrześcijaństwem, ale i świecką władzę nad całą zachodnią częścią imperium. Włochy, Galia, Hiszpania, Brytania. Wszystkie te ziemie wraz z Rzymem i jego okolicami cesarz miał oddać Kościołowi w geście wdzięczności za cudowne uzdrowienie z trądu. Gdyby ten dokument był autentyczny, oznaczałby, że papiestwo ma nie tylko boskie prawo do rządzenia duszami, ale też ziemskie prawo do panowania nad królestwami. Problem w tym, że ów tekst, znany jako darowizna Konstantyna, to jeden z najsłynniejszych falsyfikatów w dziejach. Aby zrozumieć, jak jeden fałszywy pergamin mógł wpływać na losy Europy przez kolejne stulecia, trzeba cofnąć się do czasów jego powstania, do VIII wieku, do epoki, w której papiestwo walczyło o przetrwanie między dwiema potęgami: Cesarstwem Bizantyjskim na wschodzie i Królestwem Longobardów na północy. Rzym VIII wieku to miasto widmo. Potężne akwedukty leżą w ruinie, większość budowli publicznych przeszła w prywatne ręce, a ludność skurczyła się z miliona do zaledwie kilkudziesięciu tysięcy. Papież, nominalny władca wiecznego miasta, faktycznie kontroluje kilka dzielnic wokół Lateranu i Watykanu. Jego władza świecka jest iluzją, wpływy polityczne minimalne, przyszłość niepewna. W tej desperackiej sytuacji ktoś, zapewne w kręgach kurii, wpada na myśl tyleż śmiałą, co skuteczną.
Skoro papiestwo nie może zdobyć władzy siłą ani dyplomacją, może otrzymać ją z przeszłości. Jeśli uda się wykazać, że sam Konstantyn Wielki przekazał papieżom władzę nad zachodnim imperium, żaden chrześcijański władca nie zdoła podważyć papieskich roszczeń. Tak powstaje jeden z najbardziej wpływowych falsyfikatów w historii. Dokument zaczyna się dramatyczną opowieścią. Cesarz Konstantyn zapada na trąd, chorobę uchodzącą za karę boską. Żaden lekarz nie potrafi mu pomóc, pogańscy kapłani zawodzą. W desperacji cesarz zwraca się do chrześcijan, a papież Sylwester dokonuje cudu. Uzdrawia władcę poprzez chrzest. Wdzięczny Konstantyn, jak głosi falsyfikat, postanawia odwdzięczyć się Kościołowi bez precedensu. Nie tylko nobilituje chrześcijaństwo, lecz przekazuje papieżowi koronę, purpurę cesarską i, przede wszystkim, władzę nad wszystkimi ziemiami Zachodu. Sam zaś przenosi stolicę imperium na wschód, do świeżo założonego Konstantynopola, aby nie konkurować z papieskim Rzymem. Dokument został napisany tak, by przekonać czytelników o swojej autentyczności. Pełen łacińskich formuł kancelaryjnych, odwołań do klasycznych tekstów prawnych, cytatów biblijnych i drobiazgowych opisów ceremoniału. Autor falsyfikatu był człowiekiem wykształconym, dobrze znającym rzymskie prawo i bizantyjskie zwyczaje administracyjne. Popełnił jednak błędy, które dziś wydają się oczywiste. Używał terminologii prawniczej właściwej dla VIII wieku, a nie IV. Opisywał instytucje kościelne nieistniejące za czasów Konstantyna. Co najważniejsze, przedstawiał sytuację polityczną odpowiadającą realiom VIII wieku, nie późnego antyku. Jednym z najbardziej rażących anachronizmów jest ujęcie papieża jako ojca ojców, Pontifex Maximus i władcy świeckiego. Tymczasem w IV wieku biskup Rzymu był jednym z wielu wpływowych hierarchów Kościoła, a papiestwo w późniejszym rozumieniu dopiero miało się ukształtować. Konstantyn nie traktowałby więc papieża jako równego sobie władcy świeckiego. Co więcej, cała opowieść o trądzie Konstantyna to fikcja. Współczesne źródła nie wspominają o takiej chorobie, a relacje dotyczące jego konwersji opisują proces rozciągnięty na lata, nie nagłe nawrócenie po cudownym uzdrowieniu. W VIII wieku nikt jednak nie prowadził systematycznej weryfikacji historycznej. Dokument pojawił się we właściwym momencie, gdy papiestwo potrzebowało mocnych argumentów w sporze z cesarstwem bizantyjskim i królestwem Longobardów.
Wieść o nim rozchodziła się głównie dzięki korespondencji papieskiej i działalności misjonarzy. Pierwszy poważny test przyszedł w roku 754, gdy papież Stefan II użył dokumentu w dyplomatycznym starciu z królem Longobardów Aistulfem. Stefan dowodził, że ziemie, które Aistulf zamierzał zająć, należą do papiestwa na mocy darowizny Konstantyna. Co znamienne, argument przyjął nie tylko sam Aistulf, lecz także król Franków Pepin Krótki, który zgodził się bronić papieskich roszczeń siłą. Był to pierwszy sukces falsyfikatu na arenie międzynarodowej. Prawdziwy triumf przyszedł jednak około pół wieku później, gdy papież Leon III powołał się na darowiznę Konstantyna jako jeden z argumentów za koronacją Karola Wielkiego na cesarza. Skoro, według tej logiki, Konstantyn przekazał Kościołowi władzę nad zachodnim imperium, papież mógł nadać tytuł cesarski temu, kogo uznał za godnego. Koronacja Karola w Boże Narodzenie roku 800 była przełomem. Oznaczała odrodzenie idei Cesarstwa Zachodniego i początek długiej tradycji współpracy oraz rywalizacji między papiestwem a władzą świecką. Darowizna Konstantyna stała się jednym z fundamentów ideowych nowego ładu politycznego. Przez kolejne stulecia papieże wykorzystywali dokument jako uzasadnienie coraz śmielszych roszczeń. Papież Grzegorz VII w XI wieku powoływał się na niego w sporze o inwestyturę z cesarzem Henrykiem IV. Innocenty III w XII wieku używał go jako argumentu za zwierzchnością papieską nad wszystkimi chrześcijańskimi monarchami. Bonifacy VIII w XIII wieku odwoływał się doń w konflikcie z królem Francji, Filipem IV Pięknym. Co fascynujące, przez cały ten czas niemal nikt nie kwestionował autentyczności dokumentu. Średniowieczni uczeni, choć niezwykle skrupulatni w analizie tekstów biblijnych i teologicznych, nie dysponowali jeszcze narzędziami krytyki historycznej, które pozwoliłyby rozpoznać falsyfikat. Sama myśl o podważeniu autorytetu tak ważnego dokumentu kościelnego dla wielu była nie do pomyślenia. Poważniejsze wątpliwości pojawiły się dopiero w X wieku, gdy cesarz niemiecki Otton III, wykształcony i obeznany z bizantyjskimi źródłami, dostrzegł w tekście liczne niespójności. Jego krytykę szybko jednak stłumiła sprawna dyplomacja papieska, przez co nie wywołała szerszego oddźwięku. Prawdziwym początkiem końca darowizny Konstantyna był rozwój humanizmu w XIV i XV wieku.
Uczeni, tacy jak Francesco Petrarca, zaczęli stosować nowe metody analizy tekstów starożytnych, porównując styl, terminologię i kontekst historyczny. Nawet oni jednak nie odważali się otwarcie atakować tak fundamentalnego dokumentu papieskiego. Przełom nastąpił dopiero w roku 1436, gdy młody włoski humanista Lorenzo Valla napisał krótki traktat o fałszywie wierzonej i zmyślonej darowiźnie Konstantyna. Valla, pracujący na dworze króla Neapolu Alfonsa Aragońskiego, toczącego spór z papiestwem o kontrolę nad południową Italią, miał i motywację, i możliwości, by przeprowadzić dogłębną analizę dokumentu. Jego argumentacja była bezlitosna i precyzyjna. Wykazał, że łacina użyta w tekście odpowiada stylowi VIII wieku, nie IV. Wskazał anachronizmy w opisie instytucji kościelnych i politycznych. Udowodnił zapożyczenia z późniejszych pism papieskich. Co najważniejsze, pokazał, że cała sytuacja opisana w dokumencie, od rzekomej choroby Konstantyna po przekazanie władzy, jest historycznie niemożliwa. Nawet tak przekonująca analiza nie mogła jednak od razu obalić mitu, który przez 700 lat kształtował politykę Europy. Traktat Valli początkowo zignorowano, a dopiero wynalezienie druku umożliwiło jego szeroką dystrybucję. W XVI wieku protestanccy reformatorzy, zwłaszcza Marcin Luter, wykorzystali argumenty Valli jako broń przeciw papieskim roszczeniom do władzy świeckiej. Co znamienne, Kościół katolicki nigdy formalnie nie ogłosił, że darowizna Konstantyna jest falsyfikatem. Po prostu przestał się na nią powoływać. Ostatnie poważne użycia dokumentów papieskiej argumentacji politycznej miały miejsce w XVI wieku podczas sporów reformacyjnych. Później zapadła cisza. Tekst zniknął z oficjalnej retoryki, jakby nigdy nie istniał. Wpływ falsyfikatu na dzieje Europy był jednak nieodwracalny. Idea papieskiego zwierzchnictwa nad władcami świeckimi, legitymizowana przez darowiznę Konstantyna, kształtowała średniowieczną politykę przez wieki. Spory o inwestyturę, konflikty między papiestwem a cesarstwem, wojny o prymat między kościołem a monarchiami. Wszystko to było po części konsekwencją jednego fałszywego dokumentu napisanego w VIII wieku. Jeszcze ciekawsza pozostaje kwestia autorstwa. Historycy do dziś się spierają. Jedni wskazują na papieża Stefana II lub jego kancelarię. Inni widzą autorów wśród frankijskiego duchowieństwa, zainteresowanego wzmocnieniem pozycji Kościoła. Jeszcze inni podejrzewają bizantyjskich polemistów, pragnących skompromitować roszczenia papieskie do Rzymu. Prawda jest taka, że prawdopodobnie nigdy nie poznamy autora. To jednak nie najważniejsze.
Ważniejsze pytanie brzmi, dlaczego falsyfikat okazał się tak skuteczny? Odpowiedź leży w specyfice średniowiecznego myślenia polityczno-religijnego. W średniowieczu władza nie była postrzegana jako coś, co zdobywa się wyłącznie siłą czy talentem. Władza była dana przez Boga, potwierdzona przez tradycję i usprawiedliwiona przez precedens. Darowizna Konstantyna dostarczała wszystkich trzech elementów: boskiego pochodzenia władzy papieskiej, tradycji sięgającej pierwszego chrześcijańskiego cesarza i precedensu cesarskiego najwyższej rangi. Co więcej, falsyfikat odpowiadał na fundamentalne napięcie średniowiecznej cywilizacji, konflikt między władzą duchowną a świecką. W świecie, w którym Kościół był jedyną ogólnoeuropejską instytucją, lecz nie dysponował własną siłą militarną, darowizna Konstantyna oferowała eleganckie rozwiązanie prawne. Papież nie musiał zdobywać władzy przemocą. Otrzymał ją w darze od najważniejszego cesarza w historii. Ironia polega na tym, że falsyfikat był tak przekonujący właśnie dlatego, iż odpowiadał na realne potrzeby swojej epoki. Gdyby był jedynie polityczną fantazją, szybko zostałby odrzucony. Ponieważ jednak dostarczał odpowiedzi na palące pytania o legitymizację władzy i relacje między Kościołem a państwem, przetrwał całe wieki. Czy autorzy przewidzieli, że ich dzieło wywrze tak ogromny wpływ na dzieje? Najpewniej nie. Prawdopodobnie myśleli o doraźnym wzmocnieniu pozycji papiestwa w VIII wieku. Nie mogli przeczuwać, że ich falsyfikat stanie się ideologicznym fundamentem średniowiecznej teokracji i będzie oddziaływał na politykę Europy przez następne 1000 lat. Być może najważniejszą lekcją płynącą z historii darowizny Konstantyna jest świadomość, jak potężna bywa siła napisanego słowa. Jeden dokument, kilka pergaminowych kart, garść starannie dobranych sformułowań. I oto fundamenty ładu politycznego całego kontynentu ulegają zmianie na wieki. Dziś, w epoce weryfikacji faktów i natychmiastowego dostępu do informacji, historia darowizny Konstantyna może wydawać się anachroniczna. Jak to możliwe, że ludzie przez 700 lat wierzyli w oczywisty falsyfikat? Jak to możliwe, że nikt nie zadał sobie trudu, by sprawdzić jego autentyczność? Zanim jednak zbyt surowo ocenimy średniowiecznych przodków, warto zapytać, ile współczesnych faktów przyjmujemy bez weryfikacji?
Ile informacji, które kształtują nasze opinie polityczne, społeczne czy gospodarcze, sprawdzamy z taką samą skrupulatnością, z jaką Lorenzo Valla zbadał darowiznę Konstantyna. Historia rozpoznawania i demaskowania fałszywych dokumentów przypomina, że ludzka skłonność do wierzenia w to, co potwierdza nasze przekonania, nie zniknęła wraz z końcem średniowiecza. Zmieniły się tylko media i technologie. Mechanizm pozostał ten sam. Fałszywe informacje najszybciej rozprzestrzeniają się wtedy, gdy trafiają w nasze najgłębsze lęki lub pragnienia. Czy darowizna Konstantyna może nauczyć nas czegoś o współczesnym świecie? Z pewnością tak. Pokazuje, jak pojedyncze kłamstwo, jeśli jest wystarczająco przekonujące i odpowiada na rzeczywiste potrzeby, może kształtować rzeczywistość przez stulecia. Pokazuje także, jak ważna jest niezależna weryfikacja informacji i jak niebezpieczne może być bezkrytyczne przyjmowanie oczywistych prawd. Ostatecznie historia darowizny Konstantyna to opowieść o sile i niebezpieczeństwie napisanego słowa. O tym, jak pojedynczy dokument potrafi zmienić bieg dziejów, ale też o tym, że prawda, choć czasem odkrywana z opóźnieniem, ostatecznie wychodzi na światło dzienne. Lorenzo Valla potrzebował 700 lat, by obalić falsyfikat, ale w końcu mu się to udało. Być może największym paradoksem tej historii jest to, że darowizna Konstantyna, choć była kłamstwem, przyczyniła się do powstania realnych instytucji politycznych, które przetrwały długo po jej zdemaskowaniu. Papiestwo utrzymało pozycję międzynarodową nie dzięki sfałszowanemu dokumentowi, lecz dzięki autentycznej roli, jaką odgrywało w życiu duchowym i kulturowym Europy. Jeśli ta opowieść o tym, jak jeden fałszywy dokument kształtował Europę przez 1000 lat, sprawiła, że zastanawiasz się, jakim informacjom ufasz na co dzień, zostaw komentarz i podziel się przemyśleniami o tym, gdzie kończy się prawda, a zaczyna manipulacja.